Siema, siema. Jak dobrze wiecie, albo nie wiecie, albo dobrze wiecie, dzisiaj zaczynōm drugŏ robota w sumie. Jada do Grzegorza, do mojego kumpla, który mŏ restauracja. Bydã mu tam pōmŏgoł w rozwōzce żarcia. Jestech ciekawy, jak to wyglōndŏ, kontakt z klientami, czy sōm lepsze napiwki, jakie majōm procedury też doręczania tego jedzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc muszã sie przebrać, bo jak widać w firmowej koszulce jestech, więc przeblekōm sie i działōmy. No i cyk, jestech przebrany. Można działać. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Jestech ciekawy, bo korki, kurde, też sōm takie dzisiaj, że głowa boli, więc zobaczymy. Bydã coś tam opowiadoł. Cały tydzień chyba nagrōm i zrobiã jakiś odcinek. Będziecie chcieli więcej, to bydã więcej o tym nagrywał. Jeżeli nie, to nie.
No i działōm se.
O, ręczny. Kurde. Działōm se, za dużo nie nagrywōm, bo nie ma czasu za bardzo. Wożã ta pizza. No coś nowego, no. Coś innego niż paczki. Inny kontakt z ludźmi, bardzo krótki, nawet jak jest płatność gotówką, to jest bardzo krótki. Póki co to większość zamawiŏ za COD. <laughs> Za gotówkę. Jedno miołech przez internet zapłacone i kartą jedno. Napiwków około 12 zł przy sześciu dostawach. Więc powiedzmy nie ma źle. No jeszcze się tego tu uczã, tego wszystkiego tam na restauracji. Jak oni to tam robią, co i jak, gdzie coś, bo tam mają dwie kuchnie, więc z dwóch kuchni trzeba brać czasami zamówienia, a nawet często. No i je do kupy sobie sklejać, bo jeżeli pizza jest, to jest z jednej kuchni, a dania obiadowe są z innej kuchni i tak to właśnie wygląda, ale jest spoko, daja radę, jest 20:15. Spoko, spoko. Działamy dalej, działamy. No i dobra. Pierwszy dzień za mną. Nie było dużo tych wyjazdów. Zrobiłem może z siedem. Siedem wyjazdów, bo nie było, o dziwo dzisiaj nie było za dużo roboty, więc cóż mogę powiedzieć po pierwszym dniu? Spoko, fajnie. Miałem tam jakieś większe takie obawy tam, żeby załapać z tymi dwoma kuchniami, to, to, to. Ale fajnie poszło, bardzo fajne osoby tam pracują. Fajne dziewczyny, kurde.
Które, no, miałem pytania albo coś, który to jest numerek albo coś, no to powiedziały, nie było problemu, więc doradziły. Czy tam jak zapytałem Grzegorza, Grzegorz też doradził, powiedział, no kurde, fajnie, miłe to było. No i teraz wracam, jest 21:48, więc o 10 byda w doma. Ôkōmpać sie, spać, <laughs> o 5 trzeba wstać, zaś do roboty. Póki co jest ok, nie czuję jakiegoś tam większego zmęczenia, powiedzmy. Zobaczymy, jak kolejne dni pójdą, no. Byle do przodu, no. W Toruniu jeżdża se już od godziny, zrobiłem, ile zrobiłem? Siedem tych kursów, wracam z Będzina. Jada po kolejne. Jeżdża dzisiaj Lupo na razie, bo Corsa była zajęta, ale za chwilę przesiadam się na Corsa. <laughs> A Lupo to taki hebelek troszkę. Znaczy hebelek, no nie jedzie, no to 2-litrowy silnik jest i nie jedzie. Napiwków za bardzo dzisiaj nie było, na razie 5 zł dopiero, bo jedno ino było za pobraniem gotówkowe, a reszta wszystko na przelew. Więc tak to wygląda, nawet dużo tych przelewów dzisiaj, nie? Sześć już przelewów z góry tak jakby zapłacone i jedno gotówkowe. No to tam pan nie chciał reszty i 5 zł wpadło. Więc tak to na razie wygląda, no do 21:30 zamówienia spływają, więc albo jeszcze się jeździ do tej 22. Jak nic nie ma do 21:30, no to wiadomo, że się nie siedzi, no się na chata leci. Póki co tyle. No działōm, działōm. No i działōmy, działōmy, działōmy. Widać zmiana fury. Jeżdża Corsą w końcu. To chociaż jedzie. Byłech z pizzą teraz. Za 35 piątka, dostaję cztery dychy bez reszty. Więc cztery piątka wpadło. No ogólnie jak są gotówkowe ten, to zawsze coś tam wpadnie, nie? Czasem piątka, czasem dycha, czasem dwa. Częściej niż w kurierce, no te napiwki wpadają. I no muszą być właśnie płatności gotówkowe, wtedy to fajnie wygląda, idzie fajnie wyjść z tą kasą. No i tyle, no działōm, no kurde, nie wiem, co wam tu więcej opowiadać, bo za bardzo nie ma co, no przychodzisz, dzwonisz, wiesz, że ktoś będzie w domu. Mają w sumie 99% nie szuka pieniędzy ani nic. Ino moje już przygotowane, albo odliczone, albo płaci kartą, albo już jest przelewem, albo nie chce reszty po prostu. Więc no te napiwki są chętniej dawane, no, niż w kurierce, no nie ma się co oszukiwać. A reszta, no wszystko to samo działa, to tak samo jak, kurde, w kurierce, no tak jak paczki, no że tu żarcie wozicie, czy tam jedzenie, żeby było kulturalniej.
I tym sie to tylko rōżni. Dobrze pojechałem? Tak. Tym sie to tylko rōżni właśnie, że jedzenie wozicie. No dzisiej na kuchni sōm inne ôsoby. No troszka to inaczyj tyż wyglōndŏ, no bo kożdy kucharz inaczyj robi, w innym tempie i w ôgōle, niy? Ale dajōm rady. Pizzerman to w ôgōle super. W sumie na pizzę i na te rōżne takie bagietki i te rzeczy niy trzeba dugo czekać, bo to mo... No i dobra, jest 21:50, nagrywōm to piōnty rŏz chyba. Skōńczyłech, byłech teraz z dwōma punktami na Siemianowicach Ślōnskich, w sumie tam, gdzie miyszkōm, niedaleko, w sumie 300 metrōw ôd chałupy. Rozwiozłech, dowiozłech. Niestety jedyn pan sie ôkŏzoł gburym. Ani dobry wieczōr, ani dziękuję, ani nic. No ale dobra. Pan zapłacił, pan żōnda. Wymaga znaczy. No to w sumie taki ôstatni punkt, który był, to taki zostawił koleś po sobie taki niesmak, że tak powiem. Ale niy bydã sie tym przejmowoł wcale, a wcale. Lecã do dōm, trzeba sie ôkōmpać, zjeść coś na szybko i iść spać. <laughs> Jutro zaś ô 5 rano wstać, żeby na 6 być w robocie. No i potym, żeby zaś ôd razu jechać do drugij roboty. Działamy, niy ma źle. Bawcie sie, widzymy sie w środa. Siemka, siemka, mōmy środa. Jestech już w robocie, jest 17:45, póki co miałech jedna dostawa tylko dzisiej, więc niewiele, choć na 18:20 mōm już i na 19:50 mōm już zamōwiynie pizzę, ale tukej niedaleko, więc daleko niy pojada. Więc na luziku czekōm, pogoda sie zrobiła w kōńcu fajnŏ, bo kurde, przez ôstatnie dwa dni loło fest, wczoraj tyż fest loło, niy lubiã jeździć w deszczu i jeszcze po ciemku, niy? Więc czekōm na zamōwiynia. Póki co tyle. Jedno zamōwiynie niy miałech na piwku. Pan czekoł nawet na 20 groszy, więc czasym tak bywa tyż. No zobaczymy, co z tego bydzie. Siema, siema. Środa, fajrant, 21:30, koniec dzisiej. W sumie już jest za 10, no ale zanim żech sie rozliczył, zanim co, to koniec. Małe problemy miałech dzisiej z terminalem, <laughs> że tak powiem, na sam koniec, ôstatni punkt, bo sie zawiesił, ale Grzesiu podjechoł szybko i ogarnięte. Dzisiej bardzo, bardzo mało roboty. My chyba sześć czy siedem kursōw, więc malutko. Ale podejrzewam, że w piōntek bydzie ôgiyń. No, póki co to tyle. Leca na chata.
Ôkōmpać sie, zjeść i spać. I tyle. Siemka, siemka, mōmy, co mōmy? Czwartek. W robocie, w kurierce nie szła za bardzo robota. Zobaczymy, jak tukej pōjdzie piyrszŏ dostawa. Zrobiłech dzisiej, jest 17:38, więc przez pōł godziny w sumie siedziałech. No ale chłopaki jeszcze dokańczali dostawy, więc dlatego tak, a nie inaczej. Zobaczymy, jak to pōjdzie. W kurierce szło bardzo pod gōrã, a potem jeszcze jak jeździłech, to widziałech, że chłop leży na chodniku, stanōłech, zadzwōniłech na 112. Przyjechało pogotowie, zabrali golesia, nie wiem, co mu było, więc straciłech tam z 40 minut, zanim wszystko przyjechało albo coś. No i tak to właśnie wygląda, no, wzięli go, nie wiem, co dalej, nie wiem, co mu było. Ogólnie może cukier mu spŏd albo coś, no nie wiem, nie mam pojęcia. I to by było tyle, no, jeżdża, jeżdża. Mam nadzieję, że to jakoś sprawnie pójdzie dzisiaj. Może jakieś napiwki, żeby wpadły, bych się cieszył. Każdy grosz się liczy. Dobra, odezwia się.